Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem secesyjny róż. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego listopada na live'ie.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcinku, w którym będziemy lecieć sobie z nową skrzynką, starym stylem, czyli będziemy robić ze skrzynki za sześć złotych kosę. Jest to całkowicie nowa skrzynka na stronie, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Najlepszy kod na stronie, oczywiście kod Wowka, tutaj dziesięć procent więcej przy wpłacie, dwa dziesięć na start, no i możliwość dostania jednego z tych oto gratisowych skinów właśnie przy wpłacie z moim kodem. Mm, więc tak to by wyglądało, moi drodzy. E, no i co, to jest właśnie ta skrzynka. Military Case jest nie za duża, akurat myślę, że taka w sam raz skrzynka. Mm, z porozkładanymi szansami, jak widzicie, na bardzo wysokich. No nie, tutaj nie ma skinów, tutaj, w tym przedziale, no nie, są duże szanse na dużą liczbę skinów, no nie, dopiero tutaj od połowy skrzynki zaczynają powoli spadać te szanse, to nie jest aż takie powoli, no nie, no bo od połowy połowy tak naprawdę, czyli tutaj, nie, więc zobaczymy, zobaczymy, jakich skinów tak naprawdę możemy się tutaj spodziewać. Ja przyblokuję sobie tutaj moje skiny aktualne. Plan jest następujący, plan jest następujący, otwieram skrzynki te, military case'y, zostawiam tylko i wyłącznie dobre trafy. Tylko i wyłącznie dobre trafy, reszty się pozbywamy później. Pozbywamy się wszystkiego, no i idziemy na zboostowaną tą skrzynkę na bitwie. Na bitwie jakiej? Nie wiem, czy zespołowa dwa na dwa, czy trzy osoba, czy trzy osobowa, czy jeden na jeden. E, to wyjdzie w praniu. Zobaczymy, jak to po prostu ostatecznie będzie wyglądało, bo sam nie mam pojęcia. Dobra, damy sobie tryb przyspieszony, żeby to też nie, nie trwało nie wiadomo ile. O dobra, tutaj dziewięć coś, więc też jak najbardziej tutaj jest to spoko traf. Okej, klikamy sobie kolejną. Dobra, tutaj to też jak najbardziej ten skin sobie zostanie. Tutaj, o kurde, tutaj już konkretnie dosyć jak na taką skrzynkę, no nie? Nie, coś tam jest z niej jednak wypada, nie można powiedzieć, że nie, no bo jednak nie zdarzają się często dosyć te skiny dobre. Jeszcze nie było tych bardzo, bardzo dobrych, ale dobrych jest naprawdę sporo. Więc no wszystko się okaże, wszystko się okaże, może to akurat będzie jakaś bardzo, bardzo fajna skrzynka właśnie pod bitewki e, albo pod zwykłe openingi. Ej, my właśnie już prawie skończyliśmy tutaj, więc dobra, teraz mamy podwójną. Mm, otwieram ją sobie. I zobaczymy, co tutaj będzie. sześć trzydzieści, ok, czyli ten jeden zostanie tak naprawdę. Czyli stać nas na ostatnią skrzynkę? Będzie, będzie, spokojnie, proszę państwa, będzie. Damy sobie to, możemy otworzyć jeszcze jak najbardziej jedną skrzynkę, nawet dwie może, zależy. No i dobra, i to już jest wszystko, słuchajcie, to już jest wszystko, więc przeklikajmy sobie te skiny, które teraz zdobyliśmy.
No i będziemy lecieć z tymi zboostowanymi bitwami. Zaraz zobaczymy dokładnie, co ten boost podnosi. To jest nasz budżet, ok. Wracamy sobie do tej skrzynki jeszcze. Klikamy sobie boosta, no i teraz możemy się przyjrzeć, że no zyskują właśnie te górne skiny najmocniej, więc może, może akurat właśnie będą leciały na tych bitwach. Więc nadszedł czas, żeby właśnie zrobić te battle. Zobaczymy, jak ten boost na tego military case'a będzie w praktyce wpływał, no bo widzieliśmy, bardzo, bardzo mocno zyskują tak naprawdę te najlepsze skiny, te najlepsze możliwe do wystąpienia w tej skrzynce, więc fajnie by było mieć możliwość otwarcia jeszcze więcej tych skrzynek, co w czym pomoże po prostu nam zrobienie zespołowego dwa na dwa. Więc tak, moi drodzy, czternaście, chyba czternaście właśnie tych skrzynek na zespołowym dwa na dwa. No i co, moi drodzy? Polujemy na najmocniejsze, najlepsze skiny dostępne w tej oto skrzynce. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. No musimy na pewno zwyciężyć, no nie? No bo jeśli zwycięstwa nie będzie, no to czeka na nas ciężki los, chociaż no nad ciężkimi losu się wychodzi, ale lepiej nie, lepiej nie. Najlepiej by było e, właśnie jakbyśmy po prostu zwyciężyli i to z czymś naprawdę takim, z takim asem wylatującym z rękawa, który no naprawdę będzie po prostu bardzo zaskakujący, że to były lepsze skiny niż te, które trafiliśmy w standardowej wersji, no bo jednak no zboostowana wersja, no dwa razy droższa jest taka skrzynka, więc też e, chciałbym liczyć po prostu na coś mocniejszego, więc no, czekajmy, popatrzmy sobie. E, wiadomo, że tej większość skinów i tak jak będzie się pojawiała, to po prostu średnia, no ale w końcu nadejdzie ten moment, e, gdzie faktycznie m, uda nam się po prostu, znaczy mam nadzieję, że nadejdzie taki moment, no bo też nie mamy nie wiadomo jakiej liczby skrzynek do otwarcia, no nie? Więc żeby tego po prostu było sto na każdą z osób, no to wiadomo, by były gigantyczne wręcz szanse na pojawienie się tych najlepszych skinów, no ale nie, my tylu nie mamy. Musimy walczyć z tym, co mamy. Na razie prowadzenie jako takie jest, tylko to jest, widzicie,
A żeby wygrać Paysafe Carda, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona rzecz, którą można kupić w sklepie spożywczym i obok liczbę od siedmiu do dziesięciu.
że bardzo średnie. Widzicie, że to jest bardzo średnie. Brakuje tutaj e, tych najlepszych ciągle skinów. Nie widzimy ich. Mamy ostatnie cztery skrzynie, żeby tak naprawdę one się pojawiły właśnie w tej bitwie. Mam nadzieję tylko, że nie u drużyny przeciwnej, bo to już by była naprawdę dla nas miazga. Wiadomo, wygrać słabą bitwę jest średnio, ale przegrać, no to jest jeszcze gorzej, więc o, coś jeszcze nawet będzie z tej bitwy, no nie? Coś jeszcze będzie. No i teraz, na koniec, na koniec, ostatnią skrzynką pokaż, że jest boostowana. To jest właśnie to, czego byśmy potrzebowali. No i co? Nawet, nawet, ale to nie było to, słuchajcie, to absolutnie nie było to, czego byśmy szukali. Ja chciałbym widzieć coś po prostu lepszego. Jest może jakaś jeszcze nowa ukryta skrzynka tutaj na C S G O Skinsie? Może coś, co przeoczyliśmy. W ogóle ten Gummy Bear, czyli tutaj ta z misiem, przy, bardzo pomijam tą skrzynkę, ona weszła już jakiś czas temu, otworzyliśmy ją na początku, a później zbytnio jej nie brałem. Więc może...
to właśnie ten odcinek da jej szansę, żebym po prostu ją polubił, żebym po prostu brał ją jednak pod uwagę w innych odcinkach, więc zrobimy to, kurczę, czekajcie, zrobimy teraz tak, kliknijmy sobie, o, czekajcie, czekajcie, dwadzieścia pięć, yy, jeszcze minimalnie nam brakuje tutaj, nie, czy mamy jakiegoś takiego naprawdę słabiutkiego skina, który chciałby, dobra, nie będzie to. Yy, no i dobra, yy, będziemy zaczynać, będziemy zaczynać tą bitwę. Pójdzie ona w trzy osoby, cztery nie chcę, zespołowego dwa na dwa też już nie chcę, bo już było, a jeden na jeden też nie chcę, więc moje ulubione trzyosobowa batla ma szansę teraz się sprawdzić. Jeśli nie, no to odcinek się kończy, czego bardzo bym nie chciał. Chciałbym jednak coś trafić z tej skrzyni. Szczególnie tutaj trafiają się złote, wyjątkowe przedmioty, czyli tak jak właśnie w skrzynkach C S-owych. No i co? Idziemy po to. Idziemy po to. Ej, uspik to nie jest nic słabego. To nie jest nic słabego. Więc jak najbardziej prowadzenie jest M cztery. Czekajcie, co to jest za... Aj, ta M cztery wygląda na lepszą, naprawdę. Wygląda na zdecydowanie lepszą niż jest. Prowadzenie ciągle i tak mimo wszystko utrzymują, przeciwnicy też jakichś rewelacyjnych skinów po prostu nie trafiają. No i znaczy Michael jest bardzo, bardzo blisko mnie, no i ja chyba zwyciężam, tak czy nie? Zwyciężam, tak jest. Jest to piękne zwycięstwo, moi drodzy, więc udaje się, udaje się zwyciężyć. Idziemy w górę, słuchajcie, idziemy w górę. Naprawdę fajnie poszliśmy, no nie? Mm, tutaj można celować pod rękawice, pod jakieś fajne skiny, yy, pod koski, więc jak najbardziej coś jeszcze może z tego odcinka być. Tak naprawdę mm, bitwa jeden na jeden maksymalna, czy trzyosobowa i na pół? Yy, bo teraz moglibyśmy tych skrzynek otworzyć, jak widzicie, aż, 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 aż czternaście. czternaście skrzyń wykonanych jeden na jeden. Dobra, to jest okazja z tej, dla tej skrzynki naprawdę, żeby się wykazała. Na barki, całkowicie na barki tej skrzynki przekazaliśmy los odcinka. Więc jedyna tutaj ona może teraz zawieść, a odcinek już jest naprawdę na bardzo fajnym etapie, więc jeśli skrzynka też jest bardzo, bardzo dobra, no to już tylko jedynie może to się skończyć dobrze. Więc przyglądajmy się, przyglądajmy się tym trafom, które teraz będą się po prostu tutaj pojawiać. I zobaczymy, jak dobre one tutaj faktycznie będą, więc tutaj Fejdzik siada, M P siedem i lecimy sobie z następnymi. Na razie bez zaskakujących trafów, jest bardzo, bardzo spokojnie. Moje prowadzenie bardzo subtelne. No i tutaj jeszcze podgoni, nie, nie aż tak, nie aż tak jak myślałem, ale podgonił troszeczkę. Nie. Słedzik teraz się pojawia. No dobra, mój e, Amberek, znaczy Wicked Sick jest lepszy. E, o, ho, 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 ho. No i tutaj wystarczyła jedna M P pięć, może akurat coś stanem się będzie różniło. Niestety się nie różni.
Okej, teraz to może być niebezpieczne, no właśnie jest, no właśnie jest. Factory New, jeszcze na dodatek teraz dla mnie Factory New bardzo bym prosił. No i widzicie, no dla mnie Field Tested, oczywiście dla isamu Factory New, dla, dla mnie Field Tested. Ja, wyglądały bardzo podobnie, wyglądały bardzo, bardzo podobnie. No i teraz jeszcze mam szansę, jeszcze mam szansę. Ostat... Tak jest, tak jest, jest już nawet dobrze, jest już nawet dobrze. Ostatnia. Ostatnia. Zaskoczę, zaskoczę i zwyciężę. Zaskoczę i zwyciężę. StatTrak Factory New, nie wiadomo co jeszcze. Niestety się nie pojawiło, a mogło być piękne zwycięstwo, zwycięstwo dzięki właśnie tej skrzynce. Powierzyliśmy na jej barki los odcinka, ona nie chciała tego dowieść do końca. dwadzieścia pięć złotych, więc jeszcze to klikamy. Szukamy tutaj skrzynki dwadzieścia pięć, dwadzieścia. Klikamy sobie cztery osoby, ja sobie to wypełniam najszybciej, jak tylko możliwe. I jeśli jestem farciarzem, to ten odcinek w tym momencie się nie kończy. Więc zaczyna się. Jedna skrzynka, jedna szybka skrzynka, dosyć mocna. Więc co będzie? Co będzie? Czy to będzie zwycięstwo? <laughs> No niestety nie, dobra. Niestety się to nie powiodło. Dziękuję wam za oglądanie. Subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.